Mila, która to edycja jest? Kurwa, jedenaście tych się męczyli.
Byli mistrzowie z obecni.
W, ostat... w ostatniej edycji można mistrza
Brawa tutaj dla nich, yy, godne zachowanie, pogratulowali zwycięstwa, szacunek, no prawdziwi wojskowi.
Trzeba było powiedzieć Knatkiewicz!
Ej, ej, ej! Brawo, brawo, Bonie! Brawo, Bonie! Czas, czas, czas!
My obniżyliśmy noty, tak, taka jest prawda. Duża wina też jest, muszę niestety tutaj wziąć na siebie może ustawienia taktyczne w poszczególnych meczach i osobowe no, nie zaowocowały tak, jak myślałem, że będzie.
Biegamy, biegamy, Wiktor! Kurwa do niego! Panowie, budźcie się!
Odszedł od nich najlepszy strzelec Maziarz, ewidentnie najlepsza postać drużyny wojskowych. No a u nas szczęście takie, że Krzysiu Piasecki przyszedł, pomógł, poukładał klocki, udało się.
Krzysiek! Takie! No nie chuja! Nie! Brawo, brawo! Brawo, jeszcze Brawo! Jak dzieci! Jeszcze! Kurwa! Bliżej! Kurwa! Będę czekał łaskawie, aż coś się zmieni. Tak jest!
To nie tylko chodzi o defensywę w sensie formacji defensywną, tylko o grę defensywną całego zespołu. Po prostu chyba zabrakło sił, bym to tak powiedział w pewnym momencie, aczkolwiek przeciwnik po prostu był lepszy dzisiaj.
Znowu wojskowi w ostatnim meczu. Sezon temu również z nimi graliśmy jako ostatni mecz. Udało się też wygrać. Niestety jednym punktem przegraliśmy sezon. W tym roku dwie kolejki przed udało się. Dzisiaj zagraliśmy na spokoju, pewni siebie, oczywiście w spartańskich warunkach. Ale jak to na meczu z wojskowymi udało się honorowo przekazać wartę nowym mistrzom.